I Sprawiedliwości. Jesteśmy tutaj z posłem Kosztowniakiem, ponieważ jesteśmy wstrząśnięci artykułem, który się dzisiaj pojawił, mianowicie na łamach Rzeczpospolitej opisywana jest sytuacja, która może mieć daleko idące skutki dla obecnej władzy. Mianowicie, jak z informacji prasowej Rzeczpospolitej dowiadujemy się, że mamy do czynienia z nielegalnie działającymi organami prokuratury, jeżeli chodzi o czynności związane ze śledztwem w sprawie z Funduszu Sprawiedliwości. Mianowicie pan Tomasz Mraz według tego artykułu ma działać jak quasi-agent, jako osoba podejrzana bez zgody sądu. Wielokrotnie tutaj w tym miejscu stawałem w sprawie Pegasusa i domniemanej afery nielegalnych podsłuchów. Szanowni Państwo, za każdym razem, przynajmniej nie ma takiej informacji, żeby nie było kiedykolwiek zgody sądu w sprawie użycia specjalistycznego przełamywania oprogramowania na urządzeniu końcowym czy telefonie bez zgody sądu. Czyli wszystkie czynności były potwierdzane za zgodą sądu, co jest zasadą legalizmu i działania organów państwa. W przypadku pana Tomasza Mraza, przypominam, klienta Romana Giertycha, mamy do czynienia, jeżeli prawdą jest ten artykuł, sytuacją popełniania przestępstw przez funkcjonariuszy publicznych w postaci prokuratury, prokuratorów, którzy zezwalają na nagrywanie bez zgody sądu. Co to de facto oznacza? To oznacza, że czynności quasi-procesowe są prowadzone niezgodnie z procedurą. Ja przypomnę Państwu chociażby, jak wskazuje słusznie pan doktor, adwokat Adam Bułat, materiały pozyskane w wyniku prowokacji obywatelskiej, a rzetelność procesu. Przypomnijmy, że proces karny ma ściśle określone zasady funkcjonowania. I teraz Państwu przeczytam. Jak już wcześniej wskazano, nawet w ramach legalnych operacji specjalnych przeprowadzonych na podstawie przepisów rangi ustawowej przez profesjonalne podmioty wyspecjalizowane w zwalczaniu przestępczości, podżeganie do popełnienia czynu zabronionego oraz będące w zainteresowaniu odpowiednich służb jest metodą prawnie zakazaną. I czytamy wcześniej. Szanowni Państwo, nie pozwalają na to, aby podstawą ustaleń faktycznych czynionych w ramach postępowania karnego były, uwaga, materiały zdobyte w wyniku popełnienia lub podmiotu nieinstytucjonalnego czynu zabronionego naruszającego w sposób całkowicie bezprawny podstawowe dobra osobiste oskarżonego. Szanowni Państwo, mówiąc wprost, doktryna, kodeks postępowania karnego, kodeks postępowania karnego wykonawczego, czy też inne przepisy, kodeks karny, prawo o prokuraturze zabraniają czynności, które zostały podjęte, jeżeli prawdą jest to, co opisuje Rzeczpospolita. Czyli mówiąc wprost, dzisiaj W świetle prawa, za zgodą czy za sugestią prokuratora, czy tak jak opisuje Rzeczpospolita, podejrzany prowadzi jakiś quasi działalność. I jeszcze jedna rzecz na koniec. Szanowni Państwo, Adam Bodnar, będąc rzecznikiem praw obywatelskich, wielokrotnie mówił o tym w swoich oficjalnych stanowiskach, że pozyskiwanie dowodów z tak zwanego zatrutego drzewa, owoców zatrutego drzewa, czyli nielegalnie zdobytych materiałów, jest czymś, co nie powinno mieć miejsca w postępowaniu karnym. My oczywiście uważamy, że wszystkie materiały są kluczowe, ale tu jest pewna hipokryzja w tej chwili. Dlatego, że zaraz jak stanowisko zaczął uzurpować sobie pan prokurator Korneluk, rozesłał on do wszystkich prokurator pismo, zachęcam do się zapoznania z tym pismem, którym wskazuje, że prokuratorzy w swoich czynnościach nie powinni gromadzić, nie powinni brać pod uwagę, uwaga czego? Materiałów zdobytych w sposób niezgodny z procedurą, czyli niezgodnie ze sztuką, że jest operacyjnych, podsłuchów czy też innych.
Jest prawdziwe. Nie można postępować w taki sposób. Zabrania to nie tylko element etyki, ale przede wszystkim zabrania takiej formie postępowania przepisy prawa w Polsce. Zresztą ukazuje to po raz kolejny, że państwo polskie dzisiaj opiera się przede wszystkim nie o zasady prawa polskiego przyjęte, że każdy z nas będzie sobie mogło interpretować polskie prawo, że to jest prawdziwym celem.
Szanowni Państwo, cytuję, ma dochodzić do kuriozalnych sytuacji. W czasie przesłuchania M ktoś do niego dzwoni. On odbiera telefon, włącza tryb głośno mówiący, a później treść rozmowy jest wpisywana do protokołu. Do akt śledztwa trafia również na przykład 7 plików rozmów z jednego dnia. Szanowni Państwo, prokurator to, rozumiem, wyraża zgodę, no bo kto? Przesłuchuje i do protokołu wpisuje. Mamy do czynienia bez zgody sądu na działania quasi-operacyjne. Prowadzenie czynności, które wymagają zgody sądu. Muszę przyznać, że odważny jest prokurator. Odważny to jest i tak bardzo dyplomatyczne określenie. Oczywiście ja tu trochę drwiny w swoim wypowiedzi chcę, żeby się zaznaczyć, jakby drwiąc tego prokuratora, ponieważ to jest wprost przekroczenie uprawnień przez funkcjonariuszy publicznych. Jest działanie bez zgody sądu. Więc ta sytuacja jest bezprecedensowa. Po raz jeszcze kolejny przypominamy, że w areszcie znajdują się osoby, zwykli urzędnicy i ksiądz, ponieważ jest obawa tak zwanego matactwa. A czymże jest ujawnianie w toku postępowania elementów w postaci podsłuchów, stenogramów za pomocą mediów? Czy nie jest destabilizowaniem postępowania? To pokazuje, w jakim dzisiaj miejscu się znajdujemy.